Że jest narkomanem. No, Może pan widział.
Proszę pana.
Nie, że widział, bo wie.
Bo wie pan.
Oczywiście, z archiwum policyjnego.
Posłuchajcie, jeżeli będziecie robić burdy, to nie myślcie, że tu są ludzie, którzy będą tylko czekać, że będziecie lać komory.
Ale kto zrobił burdę?
Nie będziecie lać ludzi spokojnych komory.
Ale
Bo my też mamy ręce, bo my też mamy ręce.
Do pracy.
Potrafimy do pracy. Weźmiecie w którymś momencie łopaty i wy. Wy weźmie, weźmiecie łopatę, a jak nie, to zdechniecie z głodu, bo jak nie zarobicie łopatą, to na pewno nie będziecie okradać narodu polskiego. Nie będziecie okradać narodu polskiego. Na pewno.
Nie walczcie z
Nie będziecie okradać. Nie będziecie okradać narodu polskiego.
Mamusia, Jezus, nie mogę. Miliony walczyło z krzyżem.
Ja powiem tyle. Sztuką nie jest się kłócić, sztuką się jest godzić.
Godzić?
Może znajdziemy konsensus.
Godzić, jak złodziej przyjdzie i myśli, że, że, że pogoni nas, Polaków, z naszego kraju.
Ale jaki sens jest, żeby się kłócić? Bo to zmieni, to nic nie zmieni. Bo tylko zgodzi. Może Może się pogódźmy, znajdźmy rozwiązanie.
Ale Polak szuka problemu.
Polak,
Pogódźmy, najpierw mordujecie, a później
Ja, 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 nie, nie, Boga. Już, a już pan mnie wrzuca w jakąś kategorię.
Tak.
A ja jestem neutralny, naprawdę. Ja nie mam żadnego jestem neutralny pośredni.
Tam jest
Nie jest to znaczy krzyż.
Wiem, ja jestem za tym.
Koło krzyża przejdzie człowiek katolik, przeżegna się, będzie A nie wierzący, a nie wierzący przejdzie
Ja też się przeżegnam. Czemu pan mnie od razu wrzuca do jednego wora?
Nie, ja, ja nie mówię o panu.
Ja coś powiedziałem, ja powiedziałem, że znajdźmy rozwiązanie dla tego całego ogółu.
Nagrywaj,
Nie ma...
Tak.
Wiecie, co jest najśmieszniejsze, że wy, wy y, uważacie za katolików, a wy oczerniacie ludzi, ludzi, którzy tu przychodzą na każdym kroku, oczerniacie ich.
Tak.
Człowiek, który się nie zgadza z waszymi poglądami, to jest antysemitą od razu. I to mnie
Robi
My jako Polacy nie możemy się dogadać.
denerwuje. Ale nie.
Czy my przychodzimy, czy my przychodzimy do...
My jako Polacy nie dogadujemy
Tak, ale czemu osoba, która ma inne pojęcie i inne, inne poglądy niż wy, jest złym człowiekiem od
A mam pytanie, mam tylko pytanie. A chłopak idzie, pani idzie do kościoła pomodlić się. O piątej nad ranem pokaz, ładnie się pokazuje dupę na końcu. No, no to, to zobacz w gazecie. No i co? Ładnie się robi. Już od razu, już cichutko?
Biała! A to pani by nie piwo? A propos piwa?
Tego pana to trzeba słuchać.
Ale ja go słucham.
Pana
Napij się, będziesz lepiej mówił. Bo tak jak zawsze chodzicie, pijecie w knajpie i przychodzicie tutaj się modlić.
Nie uderzyła ta osoba, od razu. Gdzie jest tam ten pan od
Ale pan nie przeżył wojny.
Pani, pani przeżyła wojnę? A pani No pani nie przeżyła w takim razie wojny.
Ja mam sześćdziesiąt parę lat.
Pani się urodziła, pani urodziła w latach pięćdziesiątych.
Co się dzieje? Nie mogę, nie mogę, nie mogę, już nie wytrzymuję powoli.
A ja
Kto wymorduje ten naród?
Na pewno nie my.
I znowu te ataki z państwa strony, znowu cały czas ataki, to wy jesteście
Nie, bo jeżeli, bo jeżeli, bo
Słaba,
agresywni.
jeżeli
osoba słaba zawsze szuka konfliktu.
Gdzie Gdzie hasło?
bo jeżeli przychodzicie i próbujecie robić zamęt, bijecie, bijecie ludzi.
Nie. Ja chciałem poczytać i tyle.
Kto bije?
Kto uderzył pierwszy?
Kto bije ludzi?
Ale on jest pijany, nie gadaj.
A, pijany.
Bardzo dobrze. No to trzeba wezwać policję, wezwać
Kogo wezwać?
Policja.
policję, no jestem pijany.
A po co mam wezwać policję?
Ale to wy, osoby...
Trzeba wezwać policję i jestem pijany.
Y...
Wystarczy.
Człowieku, jestem, jestem abstynentem.
Jest pan abstynentem, oczywiście. Zmęczony po pracy.
A widzisz, a widzisz,
Polakiem od łopaty.
A ty od szufelki dobrze zamiatany.
łopaciarzu, przyjdzie czas, że weźmiesz łopatę, żeby
Nie, ja właśnie wróciłem z pracy, dwanaście godzin.
Właśnie, ja tak samo.
zarobić na ten kawałek chleba.
Ja dwadzieścia cztery na godzinę.
Ta rozmowa w ogóle nie ma
Uczciwie, bo na
Na
sensu.
pewno nie
nogach.
Tak.
okradniesz, nie okradniesz na
Tak.
Pracy jest.
pewno Polaka.
Ale czy
Tak.
Teraz pan jest w pracy.
nazywasz nas złodziejami? O co ci chodzi?
No bo jeżeli, jeżeli on mówi, że, jeżeli on mówi, że nie weźmie nigdy łopaty, żeby zarobić na chleb,
Dlaczego? Nawet mnie nie znasz. Nie, nie, nie. Ja słyszałam, co on powiedział.
Nie, nie robię na komputerach.
On powiedział, że studiuje dlatego, żeby nie pracować łopatą, żeby tym pracować.
Tyle, no i co z tego?
Tak powiedział.
tym, żeby okradać, tym, żeby okradać.
Ja tutaj byłam. Słyszałam. Okradać. I znowu atakujesz. Dlaczego wy tak robicie, ludzie?
Chyba pan pogrzał, ja się
My możemy mieć inne zdanie, może być katolikami tak samo jak ty, ale ty jesteś zapatrzony i nie wiem, ty masz, ty
A ja...
robię drugi
masz, ty masz tak, po
Nie!
Tak.
prostu tak patrzysz.
Nie.
Jeżeli ja widzę, co się dzieje, jeżeli ja widzę, że
Dobrze, nie dobrze.
Coś, to powiedz mi, co się dzieje.
przychodzicie grupką,
Będę miał drogi.
I dobrze.
atakujecie starsze panie.
Zobaczymy.
Oczywiście, że tak.
Nie, a nie myślę o tym, że jest większa ilość ludzi niż na przykład mała grupka przychodzi tutaj i my razem tworzymy jedność dla ciebie, ale to są grupy różne.
Zobaczymy. Tylko niech cała rodzina wesoło zabraknie wam. Tylko zabraknie wam. Rodzina.
Ale
Nie wiem komu,
Jak
mamy to samo
ale
ma pracę człowiek, to nikomu nic nie
pojęcie, znaczy my mamy to samo zdanie na ten
rodziny,
zabraknie.
temat, ale ty no nie to, że się nie zgadzasz, tak samo jak my się nie zgadzamy z tobą.
rodzina zabraknie i będziesz prosił Boga, że przyjdziesz tu będziesz się modlił.
Ty uważasz, że jesteśmy złymi ludźmi
Ale ja nie muszę prosić Boga, wystarczy, że mu dziękuję.
Zobaczysz.
Ja mu dziękuję.
i jesteśmy po prostu skazani na potępienie dla ciebie, mając
To tylko dopiero będziesz prosił.
Jeżeli ja, jeżeli
inne zdanie.
Nie, ja nie proszę, ja dziękuję.
ja słyszę takiego człowieka jak ten
Nie będziesz się
Tak?
pan i on atakuje, bo ja przychodzę i
tylko będziesz prosił.
Kogo ja atakuję?
widzę, i widzę, że został zaatakowany jeden, drugi, trzeci.
Ale on kogoś zaatakował?
Czy ja za kogoś zaatakowałem?
Ale jeżeli ja przychodzę,
Ale, ale czemu, ale mówi, że on atakował, ja nie rozumiem.
Ale nie, niech pan dokończy, czy ja zaatakowałem kogoś?
jeżeli ty od razu atakujesz słownie mnie,
A ty nas nie atakujesz, mówiąc, że my, że my kradzi, kradnie, okradamy ten kraj? To nie jest atak?
i ty przychodzicie do
Nie, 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 nie.
A później, tak jak zawsze, i tu jest błąd, tu jest błąd właśnie, uwierzcie mi.
Niech, niech dokończy, bo zaraz się pogubi wątek.
Przyszło paru ludzi, którzy się śmieli z tego miejsca, owszem, ale ty nagle określasz nas jako ci ludzie, którzy przyszli tutaj pijani w ciągu nocy, chcąc robić rozróby, a naprawdę są ludzie, którzy się nie zgadzają z tym, a nie są takimi tymi ludźmi.
A sam jesteś pijany.
Oskarżasz mnie o coś, czego nie robię, bo jestem abstynentem. Po prostu nie piję.
No to jest pan zmęczony.
No ale, ale twoje argumenty naprawdę są takie jakby, jak, no nie wiem, jak, jakbyś, nie wiem, określasz od razu, y, y, segregujesz za, za, za zapisem, albo jesteś złym człowiekiem.
Ale pan atakuje nas. Ja nie przyszedłem tutaj nikogo.
I tak to wygląda. Tak, tak też tak.
Kochana pani, kochana pani, jestem za żadną owcą.
To dlaczego jesteś tutaj, a nie jesteś na Wawelu? Dlaczego tam się nie modlisz, tylko tutaj?
To jest lista
No, i to jest właśnie przykre.
Skoro pan mówi, to może ten. Ja pracuję akurat mogę do tego.